Kościół jest taką wspólnotą, która ma wiele poziomów. Bardzo tajemniczym i nie do końca znanym poziomem jest to, co potem: niebo, piekło, a może czyściec. Bardzo często, kiedy żegnamy swoich bliskich albo znajomych, mamy taką wielką nadzieję, że oni trafiają prosto do nieba. Ale być może oni właśnie czekają na naszą modlitwę, ponieważ jeszcze są w czyścu. Dzień ósmy, dziś sprowadź mi dusze, które są w więzieniu czyśćcowym i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Niech strumienie krwi mojej ochłodzą ich płomienie. Wszystkie te dusze są bardzo przeze mnie umiłowane, wypłacają się mojej sprawiedliwości. W Twojej mocy jest przynieść im ulgę. Bierz ze skarbca mojego kościoła wszystkie odpusty i ofiaruj je za nie. O gdybyś znała ich mękę, ustawicznie byś ofiarowała za niej jałmużne ducha i spłacała ich długi mojej sprawiedliwości. Jezu najmiłosierniejszy, który sam powiedziałeś, że chcesz miłosierdzia, otóż wprowadzam do mieszkania Twego najlitościwszego serca, dusze czyśćcowe, które są Ci bardzo miłe, a które jednak wypłacać się muszą Twojej sprawiedliwości. Niech strumienie krwi i wody, które wypłynęły z serca Twojego, ugaszą płomienie ognia czyśćcowego, aby i tam się sławiła moc miłosierdzia Twego. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze w czyśćcu cierpiące, które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Błagam Cię przez bolesną mękę Jezusa, Syna Twego, i przez gorycz, jaką była zalana Jego przenajświętsza dusza. Okaż miłosierdzie swoje duszą, które są pod sprawiedliwym wejrzeniem Twoim. Nie patrz na nie inaczej, jak tylko przez rany Jezusa, syna twego najmilszego, bo wierzymy, że dobroć Twoja i litość są nieskończone. Amen.